Znajdujemy się w Bielawie, w magazynie rejonowym Szlachetnej Paczki. Dzisiaj i jutro mamy Weekend Cudów 21. edycji Szlachetnej Paczki. Obejmujemy Bielawę, Pieszyce i towarzyszące miejscowości. W tym roku zrekrutowaliśmy 11 wolontariuszy, czyli działamy taką grupą, gdzie jest nas 11 osób. Zaczynamy działać w okolicach sierpnia. Wtedy rekrutujemy wolontariuszy, pozyskujemy historię rodzin. Z różnych instytucji są to placówki oświatowe, urzędy, szkoły, jakkolwiek. Pozyskujemy te historie rodzin, po prostu później jako wolontariusze odwiedzamy te rodziny. Przygotowaliśmy 22 paczki, czyli 22 rodziny w tym roku włączamy w edycję. W tym roku jest to ogromne spektrum wszystkiego, od pralek, lodówek, tapczanów, poprzez najważniejsze rzeczy jak żywność i środki chemiczne takie do domu. Wśród tych potrzeb były też wielkogabarytowe, jak pralki, lodówki, ale oczywiście, że darczyńcy na przestrzeni lat, no jest to standardem pewnym, że darczyńcy chcą coś jeszcze dać od siebie i faktycznie w tym roku mieliśmy jakieś vouchery do spa, aparaty fotograficzne, czyli takie drogie rzeczy, ale faktycznie tak z serca dane dla tych rodzin. Także faktycznie tych prezentów dodatkowych było trochę. Jest potrzeba działania Szlachetnej Paczki w tym rejonie, bo faktycznie osób potrzebujących jest sporo. Nie mieliśmy w tym roku problemu, bo te rodziny, które wchodziły w bazę rodzin, faktycznie bardzo szybko zaczęły znajdować darczyńców. Także faktycznie w tym roku, pomimo roku pandemicznego, udało się znaleźć darczyńców. Głównie są to darczyńcy, którzy znajdują sobie historię rodzin w bazie rodzin. Szlachetna Paczka w okolicach połowy listopada otwiera bazę rodzin i wtedy darczyńcy mogą sobie szukać rodziny i zaspokajać ich potrzeby. Darczyńcami są osoby albo prywatne, są to rodziny, są to firmy, różne instytucje. Naprawdę paczkę dla jednej rodziny potrafi zrobić kilkadziesiąt osób. To jest piękne, bo te paczki są ogromne, okazałe, efektowne. Na magazynie dużo się dzieje, jest nas dużo wolontariuszy. Mamy też wolontariuszy, którzy nam pomagają z różnych instytucji, ze szkoły, także ta pomoc będzie potrzebna do rozwożenia tych paczek na pewno dzisiaj i jutro. Przyjmują niemalże z otwartymi rękoma. Wiadomo, w okresie pandemii jest to ciężkie, okazanie tej wdzięczności poprzez przytulenie jakkolwiek, ale faktycznie oni nas przyjmują z wielką radością, wyczekują nas. I oczywiście jest też całe spektrum emocji, leją się łzy, ale to tak z takiej empatii. Faktycznie te rodziny nas wyczekują. Tej edycji nie kończymy teraz na Weekendzie Cudów, my później mamy kontakt z tymi rodzinami, więc faktycznie później jeszcze będziemy te rodziny odwiedzać i na pewno będziemy mieć z nimi kontakt. To jest akcja, gdzie człowiek może dać drugiemu człowiekowi dobro. To jest świetne, możemy się dzielić tą empatią, tą wrażliwością na potrzeby różnych. No i w Szlachetnej Paczce możemy spotkać całe spektrum ludzi różnych. No to jest świetne, ta wymiana doświadczeń i poglądów na różne tematy, spojrzenia na różne rzeczy, na biedę ludzką, no jest naprawdę świetnie, możemy się powymieniać między sobą. Dzielmy się tym dobrem, bo faktycznie to dzielenie się tym dobrem jest ważne. Taka empatia, wrażliwość na krzywdę ludzi jest naprawdę bardzo ważna.